Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu ruszyły kolejne szkolenia dla kierowców na Torze Modlin. Szpital Wojewódzki w Ciechanowie i Szpital Czerniakowski w Warszawie rozpoczynają współpracę w zakresie leczenia udaru niedokrwiennego. W Radomiu powstanie zaplecze techniczne Kolei Mazowieckich. Ruszyła trzecia edycja programu szkoleń dla dwóch grup kierowców, młodych do dwudziestego czwartego roku życia i starszych powyżej pięćdziesięciu pięciu lat. Do tej pory przeszkolonych zostało już trzy tysiące trzysta kierowców.
Awaryjne hamowanie, slalom pomiędzy przeszkodami czy wpływ rozmowy telefonicznej lub z pasażerem na koncentrację. Między innymi takie umiejętności mogą podszkolić kierowcy, którzy wezmą udział w szkoleniu na Torze Modlin. Szkolenia składają się z części teoretycznej, którą przeprowadzi psycholog transportu, i praktycznej na torze.
Bezpieczeństwo to priorytet. Kolejnych dwa tysiące czterysta kierowców odbędzie takie szkolenia. To jest kolejna edycja. Ta kolejna edycja jest na trzy lata.
Szczególną uwagę należy zwrócić na grupę tak zwanych młodych kierowców w wieku osiemnaście dwadzieścia cztery lata z najwyższym wskaźnikiem liczby wypadków na dziesięć tysięcy populacji. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w skali kraju byli oni sprawcami prawie trzech tysięcy wypadków, w których zginęło dwieście siedemdziesiąt pięć osób, a trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt cztery zostały ranne. Przyczyną blisko trzydziestu sześciu procent wypadków, które spowodowali młodzi kierowcy, było niedostosowanie prędkości do warunków ruchu. W województwie mazowieckim w wyniku siedmiuset czterdziestu jeden wypadków życie straciły dwieście cztery osoby.
Z tym ryzykiem trzeba się spotkać, trzeba je przepracować i wrócić na drogę bogatszym o to, że no nie jesteśmy przysłowiowym królem drogi. Musimy mieć w sobie duże wrażenie pokory drogowej, no i przede wszystkim to przewidywanie.
W przypadku kierowców starszych ryzyko związane z prowadzeniem pojazdów wynika nie tylko z pogarszającego się zdrowia i wzroku, ale także z przyjmowania leków, które mogą spowolnić czas reakcji na drodze.
Ludzie przychodzą z dość dużą pewnością siebie i te osoby starsze, no bo mają poczucie, że prowadzą auto już od czterdziestu lat i świetnie sobie radzą, a też zmieniły się samochody. dwadzieścia lat temu nie było obowiązkowych A B S-ów, w tej chwili wszystkie auta są wyposażone standardowo w A B S i ludzie po prostu nie potrafią z nich korzystać. A znowu młodzi ludzie przychodzą z bardzo dużą butą, a pan nie wie, czym jeździłem i jakim autem mocnym, a po szkoleniu mówią, wiesz co, to jednak do domu będę jechał trochę wolniej, bo nie myślałem, że na, na przykład prędkość ma tak duży wpływ na drogę zatrzymania pojazdu.
Rekrutacją osób zajmują się wojewódzkie ośrodki ruchu drogowego z całego Mazowsza: Warszawy, Ciechanowa, Ostrołęki, Płocka, Radomia i Siedlec. To do tych instytucji można zgłaszać się, żeby wziąć udział w szkoleniach.
Są kolejki.
W każdy ośrodek ruchu drogowego, wojewódzki ośrodek ruchu drogowego, czy w Radomiu, czy w Płocku, czy w Ostrołęce, zazwyczaj zapisuje na miesiąc wcześniej chętne osoby i nie brakuje ich i zawsze, zawsze jest za mało miejsc.
Podpisana na trzy lata umowa pozwoli na przeszkolenie dwa tysiące czterystu kierowców z całego województwa.
Tak, zdecydowanie dostrzegamy efekty naszych działań. Wynika to z opi- licznych opinii, jakie otrzymujemy od naszych klientów. Te efekty polegają na tym, że uczestnicy naszych szkoleń zyskują świadomość co do tego, jakie zagrożenia występują w ruchu drogowym i uczą się ich unikać.
Szkolenia organizowane są przez Mazowieckie Centrum Polityki Społecznej i sześć mazowieckich ośrodków W O R T. Sejmik Województwa przeznaczył na nie ponad cztery miliony złotych.
Specjalistyczny Szpital Wojewódzki w Ciechanowie i Szpital Czerniakowski w Warszawie rozpoczynają współpracę w zakresie leczenia udaru niedokrwiennego. Dzięki tej inicjatywie zwiększy się dostęp do nowoczesnej metody ratowania pacjentów udarowych.
Na oddziale neurologicznym w ciechanowskim szpitalu sprzęt już jest, ale brakuje odpowiednio przeszkolonej kadry. Specjaliści, którzy mają przeprowadzać zabieg mechanicznego usuwania zatorów, będą się uczyć w porozumieniu ze Szpitalem Czerniakowskim w Warszawie. Współpraca potrwa maksymalnie kilka miesięcy, czyli do czasu, kiedy personel z Ciechanowa będzie gotowy samodzielnie przeprowadzać trombektomię mechaniczną.
Cała metoda polega na wewnątrznaczyniowym dotarciu do naczyń mózgowych cewnikiem, usunięciu skrzepliny, tym samym przywróceniu ukrwienia obszarowi mózgu, który uległ niedokrwieniu.
Żeby pacjent mógł zostać poddany zabiegowi, musi trafić w ręce specjalistów w ściśle określonym czasie.
W tej chwili to jest czas do sześciu godzin. Trwają badania nad wydłużeniem tego czasu, ale na razie obowiązuje to czas sześciu godzin. Wiadomo, że im szybciej tą metodę się zastosuje, tym te efekty są zdecydowanie lepsze.
Projekt realizowany przez samorząd Mazowsza dotyczy kilku szpitali z naszego województwa: Siedlec, Ostrołęki, Radomia, Płocka i właśnie Ciechanowa.
Realizujemy to poprzez wyposażenie pięciu pracowni w naszych szpitalach regionalnych, w tym w szpitalu również w Ciechanowie. Oczywiście trzeba będzie wykształcić odpowiednią kadrę medyczną, która będzie tych zabiegów mogła dokonywać.
W skład zespołu sprawującego merytoryczną opiekę nad całym projektem wchodzą wybitni specjaliści.
To jest profesor Adam Kobayashi, specjalista wojewódzki w dziedzinie neurologii, pan profesor Jerzy Walecki, konsultant krajowy w dziedzinie radiologii, kolega Mariusz Głowacki, neurochirurg.
W szpitalach podległych samorządowi Mazowsza program trombektomii mechanicznej prowadzony jest od prawie pięciu lat, czyli od początku obecnej kadencji Sejmiku i zarządu województwa.
Udar mózgu to jedna z najczęstszych przyczyn zgonów. W Polsce ktoś doznaje go co osiem minut, co daje ponad sześćdziesiąt tysięcy zachorowań rocznie. Szacuje się, że na świecie z tego powodu umiera co sześć sekund człowiek, a rocznie ponad pięć milionów ludzi.
Już w przyszłym roku w Radomiu pojawi się nowe zaplecze techniczne Kolei Mazowieckich. Będą tutaj wykonywane bieżące prace utrzymaniowo-naprawcze pociągów kursujących w subregionie radomskim. Wartość przedsięwzięcia to prawie siedemdziesiąt pięć milionów złotych.
Tego typu bazy są potrzebne do polepszenia jakości transportu kolejowego. Baza utrzymaniowo-naprawcza w Radomiu nie tylko poprawi usługi transportowe, ale także zapewni nowe miejsca pracy dla około pięćdziesięciu osób.
Jednym z elementów naszego rozwoju jest inwestowanie w bazy utrzymaniowe, bo oczywiście pociągi, jak Państwo się domyślają, wymagają przeglądów co pewien czas, wymagają też napraw i postanowiliśmy, że jedno z tych centrów utrzymaniowych będzie właśnie w Radomiu i spółka Kolei Mazowieckiej jest naszą dumą. Inwestujemy w nią własne pieniądze, inwestujemy w nią pieniądze z Unii Europejskiej. To są już nakłady idące w miliardy złotych.
Gdyby nam się nie udało kupić dwóch działek, bo Państwo możecie tego nie wiedzieć, to tak naprawdę ta inwestycja nie miałaby racji bytu i nie byłaby, <laughs> nie byłaby możliwa do zrealizowania. A mieliśmy ku temu taką sposobność tylko i wyłącznie dlatego, że trochę nam sprzyjało szczęście. A tak naprawdę komunikacja warszawska czy korki warszawskie, które spowodowały, że zainteresowany tą działką po prostu nie dojechał i nie, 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 nie boksował się z nami o zakup tej działki.
W nowym zapleczu powstanie między innymi myjnia przejazdowa z systemem przeciwoblodzeniowym oraz dwa kanały do przeglądów i napraw, dzięki czemu będzie można jednocześnie wykonać prace utrzymaniowe nawet czterech dwuczłonowych zespołów trakcyjnych.
W tym roku spółka obchodzi dwudziestolecie. W tym okresie zrealizowaliśmy bardzo wiele inwestycji taborowych, zakupowaliśmy nowoczesny tabor, modernizowaliśmy ten tabor starszego typu, ale również sporo nakładów i czasu poświęciliśmy na rozbudowę i przebudowę naszych zaplecz technicznych. Mam nadzieję, że budowa tej nowej bazy, nowego obiektu w Radomiu da taki impuls i bardzo pozytywnie wpłynie dla, na rozwój subregionu radomskiego. To też się przełoży i na poprawę jakości usług.
Zakończenie inwestycji zaplanowano na ostatnie miesiące dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ponadto w ciągu najbliższych czterech lat spółka K M planuje pozyskać szesnaście nowych dwuczłonowych elektrycznych zespołów trakcyjnych, które będą obsługiwały między innymi połączenia do Radomia.
W powiatach radomskim i zwoleńskim planowane są kolejne inwestycje kulturalne. W Sycynie powstanie Europejskie Centrum Renesansu, natomiast filię Biblioteki Pedagogicznej w Szydłowcu czeka gruntowny remont.
Samorząd województwa został właścicielem ponad trzech hektarów nieruchomości położonych w Sycynie w powiecie zwoleńskim. Tereny z zabytkowymi budynkami zostaną przekazane na potrzeby Muzeum Jana Kochanowskiego w Czarnolesie. Powstanie tu Europejskie Centrum Renesansu, gdzie znajdą się między innymi miejsca noclegowe, restauracja czy sala konferencyjna.
No uważamy, że ta, to miejsce możemy zamienić w takie miejsce, które będzie z jednej strony mogło propagować ideę renesansu i osiągnięcia twórcze naszego największego poety, pisarza tamtych czasów, a z drugiej strony uatrakcyjni też bardzo turystycznie tę część Mazowsza. Zamierzamy tutaj zainwestować poważne środki. Postaramy się też skorzystać ze środków Unii Europejskiej. Przynajmniej będziemy się o to starali.
Przy Europejskim Centrum Renesansu zostanie zrewitalizowany zabytkowy park, w którym zachowały się fundamenty dworu Kochanowskich. Zostaną one wyeksponowane wewnątrz planowanego pomnika ze szkła i światła. W parku pojawią się też rzeźby i instalacje przestrzenne.
Państwo też obserwujecie te działania podejmowane w naszych instytucjach kultury. Jak już coś budujemy, to naprawdę budujemy to z dużym wyprzedzeniem, tak żeby można było nam tego trochę pozazdrościć. No niestety tak jest, że jesteśmy największym, najbogatszym samorządem w Polsce. Dlatego jak już coś robimy, to naprawdę, uwierzcie mi Państwo, będzie to pewnego rodzaju perełka. To będzie wymagało troszeczkę cierpliwości, ale dajcie nam Państwo szansę, a na pewno Was nie zawiedziemy.
Europejskie Centrum Renesansu, które będzie europejską placówką i takie będzie miało zadanie. Tu będzie powstawała sztuka, czyli tu będzie miejsce spotkań twórców z odbiorcami. Czarnolas to jest to miejsce, w którym Kochanowski spędził najlepsze, ale ostatnie lata swojego życia.
Drugą inwestycją będzie gruntowny remont filii Biblioteki Pedagogicznej w Szydłowcu. Koszt całej inwestycji to blisko cztery miliony złotych, które w całości pochodzą z budżetu województwa.
Bardzo nowoczesny, przystosowany do realizacji wszystkich zadań tej filii biblioteki w Szydłowcu, ale jednocześnie będzie też miejscem spotkań zarówno autorskich, różnego rodzaju mniejszych koncertów, różnych imprez takich kulturalnych, więc będzie się świetnie komponował, wpisywał w tą przestrzeń Szydłowca, uporządkowany teren. Do tej pory wyglądało to trochę jak za czasów P R L u.
W budynku zastosowane zostaną nowoczesne rozwiązania architektoniczne, w tym przeszklona ściana i winda, która umożliwi dostęp do biblioteki osobom niepełnosprawnym. Zagospodarowany będzie teren wokół placówki, gdzie powstaną między innymi nowe miejsca parkingowe.
Można powiedzieć, że to jest nowy budynek, bo rzeczywiście jest na starej bryle i oparty na, na starych konstrukcjach, ale praktycznie będzie w dużym procencie zmieniony. Będą wyburzone ściany, będą wyburzone stropy. To będzie bardzo nowoczesny budynek z y, taką komfortową przestrzenią także i dla osób odwiedzających. Dzięki temu, że stworzymy warunki do, do pracy dla nauczycieli, to ta oferta y, dla mieszkańców się poszerzy. Ona będzie dużo, dużo lepsza, dużo bardziej y, kompletna i dostosowana do współczesnych potrzeb.
Prace remontowe mają się rozpocząć na początku maja i potrwają osiem miesięcy. W tym okresie filia biblioteki będzie znajdowała się w budynku zastępczym.
Mieszkańcy Skaryszewa mają nowe miejsce do rekreacji. Otwarto długo wyczekiwane bulwary.
Budowa bulwarów była podzielona na kilka etapów. W dwa tysiące dziewiętnastym roku pojawił się pomysł, aby stworzyć zaplecze sanitarne stadionu w Skaryszewie, które powstało trzy lata później. W ramach inwestycji wybudowane zostały także miejsca parkingowe, boisko do piłki plażowej, plac zabaw, siłownia zewnętrzna oraz oświetlenie L E D. Kolejne części bulwarów powstawały wzdłuż rzeki. Zostały wybudowane chodniki, ścieżki rowerowe, place zabaw oraz kładka. Obok stanęły chata skaryszewska oraz tężnie solankowe.
Pomysł, o którym zacząłem mówić, tak naprawdę zrodził się w tym, że Skaryszew nie miał takiego reprezentacyjnego miejsca. Był kiedyś rynek, który potem został tak naprawdę zabetonowany i skończyła się ta urokliwość i możliwość spędzenia wolnego czasu. Dlatego też myśleliśmy o tym, jak to powinno wszystko wyglądać i dzisiaj, szanowni państwo, przy okazji potrzeb też społecznych, które były wyrażane przez mieszkańców, ale też i przez klub sportowy, który marzył o tym, żeby wybudować nowy budynek przy stadionie, wpadliśmy na pomysł, czy nie da się tego połączyć.
W ramach inwestycji powstało ponad trzysta metrów ciągu pieszo-jezdnego, który łączy szkołę podstawową z bulwarami oraz prawie trzy kilometry nowego ciągu pieszego i rowerowego wzdłuż rzeki. Samorząd województwa dofinansował inwestycję kwotą w wysokości czterech milionów złotych. To nie jedyna tego typu inwestycja realizowana ze wsparciem Sejmiku Mazowsza. W województwie powstanie aż tysiąc sto kilometrów tras dróg rowerowych łączących Warszawę z województwami łódzkim, podlaskim, warmińsko-mazurskim i świętokrzyskim. Szlaki będą częścią dużego projektu sieci Eurovelo biegnącej przez całą Europę.
Ochotnicza Straż Pożarna w Pionkach otrzymała karetkę. Pojazd był wcześniej używany przez warszawskie pogotowie.
Przekazanie ambulansu było możliwe dzięki dofinansowaniu warszawskiego pogotowia w nowe ambulanse przez samorząd województwa mazowieckiego.
Bardzo serdecznie chciałem podziękować za tak zaszczytne przekazanie samochodu do naszej jednostki. Jest to święto dla całej właśnie naszej jednostki, dlatego że Nabycie takiego pojazdu zwiększy bezpieczeństwo mieszkańców miasta oraz okolicznych miejscowości. Także za to jako prezes bardzo serdecznie dziękuję.
Wasza jednostka, no, stanowiąc ten bufor bezpieczeństwa dla wszystkich mieszkańców Pionek, jako jednostka, która jest w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym, która jest w pełnej gotowości, zawsze bojowej, która ma tak dużo wyjazdów operacyjnych potrzebnych mieszkańcom, dających mieszkańcom, tak jak powiedziałem, ten bufor bezpieczeństwa, będzie na pewno we właściwy sposób wykorzystywana.
Sprawność tego pojazdu została sprawdzona przez pana Lucjana Kadeja, dyrektora do spraw technicznych Wojewódzkiej Stacji. Dojechał bez szwanku, wszystko działa bez zarzutu. Jeżeli coś będzie potrzeba, służymy pomocą, dajemy gwarancję dwuletnią, jak w salonie dealerskim.
Oprócz karetki jednostka otrzymała środki ochrony indywidualnej, jak kombinezony ochronne, maseczki, ochraniacze na buty czy przyłbice.
To wszystko w dzisiejszym wydaniu. Do zobaczenia za tydzień.